Temperatury w nocy minus trzy. Już widać, lód jest z brzegu dwudziestego dziewiątego grudnia. Yy, mam zamiar na samym końcu, tak myślę, że pospinninguję tak z godzinę, półtorej tutaj. No tak do godziny maksymalnie, bo jest trochę zimno. Później wezmę ten, bia-, ten znaczy się niebieski nylon i pozbieram te wszystkie takie flaszki różnego rodzaju, co kiedyś ktoś zaśmiecił tą wyspę. Posprzątam, ile będę umiał, tyle posprzątam, bo ten śnieg też coś troszkę zasłania. Patrzcie, tu nawet ktoś kalosze zostawił ze skarpetami. No to nie jest dobry znak. Żeby tu ktoś czasem nie leżał. Co wam mogę powiedzieć na ten tutaj temat? No, tragedia. Patrzcie, ile tego tutaj jest. A te puszki co? One nie wy... Yy, one nie, nie, nie produkują, przyłóżmy, jak one są ciągle w wodzie, czy tam słońce nie pada, jakichś związków takich chemicznych, które by rybom mogły tam szkodzić. No powiem wam szczerze, że na pewno jakieś tam coś tam jest. Ale tutaj mamy dużo trzciny, ta trzcina też filtruje wodę. Lilia napowietrza wodę, a trzcina filtruje wodę. No teraz i tej wody nie filtruje. Więc patrzcie, co ta trzcina musi zrobić. Tam też znalazłem już puszkę. Tu, o, patrzcie, jak to jest zgnite, to to musi być naprawdę stare. Przez lato jak chodziłem, to tą puszkę widziałem całe lato, cały tamten rok. To patrzcie, dwa lata ta puszka już ma. To patrzcie, ile ta puszka musi mieć lat, żeby się rozłożyć. Jak ta ma dwa lata i by się oczyścił, to ona wygląda jak nowa. Więc no tak mamy troszkę troszeczkę posprzątane. Idź teraz boso i wdepnij w takie coś. No to powodzenia życzę. Nie dość, że to jest z każdej strony, z każdej strony to jest zakończone ostrym, bo te, ta, ta rdza zrobiła takie ostre krawędzie, no to nic, popakuję to do mila.
Przyszedłem teraz na drugie miejsce. Zaraz może poznacie, to jest tu. Tak, dałem przykład nawet mojej mamie. Człowiek siedzi sobie na rybach. Okej, sosny tam zleciały do tego, do tej wody. Zgnije. Okej. Wyobraź sobie, siedzisz teraz w tym miejscu. Tu jesteś mniej więcej rozłożony. To jest taka zaspa wyrobiona y, przez te wtedy, y, jak one się nazywały, te spychy, bo tak ten staw powstał, żeby wszystko było spychami wygarnięte. No i teraz se siedzisz tutaj, tu widzisz co masz, tu jeszcze nawet zaśnieżone jeszcze jest. Yy, tu jeszcze w miarę, w miarę, ale tu, zobacz, czyste zdzierstwo po... Więc no ja sobie tutaj trochę posprzątam i to mnie zastanawia, słuchajcie, łuski chyba ryby to są, to, to jest łuska, nie jest to żaden odchód tutaj, nie widać, żeby to było w kupie. Zastanawiam się, czy tu jest wydra. No bo skąd się to musiało wziąć? Chyba że no coś musiało z tej wody wyszarpać. To była taka krasnopiórka. Nic więcej. Chyba że jakiś jeszcze inny ptak albo coś już kubało, to też są możliwe jakieś byliki. Nie widać łebów, bo, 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 bo z tego co pamiętam, z tego co mi mówiono, to jak jest wydra, to łeby są poodcinane. Zazwyczaj od szczupaka, tak mi jeden opowiadał. Wezmę to trochę posprzątam. No to nazbieraliśmy prawie sto litrów, ponad sto litrów. Plus tamto, też gdzieś około tego. Bo to jeszcze później zbierałem obok, no czyli około dwieście litrów, całe takimi jak nazbieraliśmy syfu. Ja nie wiem, czy one mają dwieście czy więcej. Mi się wydaje, że one mają więcej jak dwieście litrów. Więc no zobaczcie, ile tutaj jest po prostu marasu.